Dzień dobry, pozytywni kucharze. Dzisiaj na obiad robimy makaron. Dodamy do niego sos przygotowany na bazie serka pleśniowego President, a całość wzbogacimy smakiem kurek. Poddusimy je na maśle razem z cebulką. Zapraszam.
Zaczynam od pokrojenia czerwonej cebuli w drobne kawałki. Teraz wrzucę ją na jedną łyżkę roztopionego masła. Otwieram ser pleśniowy camembert President zioła prowansalskie i kroję w trójkąty. Cebula już się zeszkliła, wrzucę teraz do niej pół kilograma kurek, które wcześniej umyłam i osuszyłam. Doprawiam solą i pieprzem, smażę około dwudziestu do trzydziestu minut, aż zmiękną. Po tym czasie roztapiam na suchej patelni serek pleśniowy. Cały czas łyżką staram się rozdzielić skórkę, a dodatkowo podlewam odrobiną mleka. Z serka utworzył się już sos. Teraz dodam makaron, który ugotowałam według przepisu na opakowaniu. Jeszcze tylko chwilę zamieszam. Makaron ułożę na środku talerza, a dookoła ozdobię kurkami. Sypnę na talerz trochę ziół prowansalskich, takich suszonych z torebki. Jeszcze tylko świeża bazylia na sam czubek i mamy proste, eleganckie danie. Smacznego!
Po zjedzeniu grzybków na szczęście nic mi nie jest. Tymczasem po więcej przepisów zapraszam Was na w w w kropka pozytywna kuchnia kropka p l.